Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku KącikIslet. Dzisiaj moim gościem jest pani Olga Komorowska, która jest mamą dwójki cudownych osób, w tym cudownej dziewczyny Agaty, która urodziła się z dodatkowym chromosomem 21. Pani Olgo, dziękuję za przyjęcie zaproszenia, że Pani jest z nami,
To cała przyjemność po mojej stronie.
bo Wasza historia jest wyjątkowa. Pani Olgo, jest Pani mamą, blogerką, wykładowczynią na Uniwersytecie Gdańskim i Pani misją jest mówienie o zespole Downa, przybliżanie ludziom, co to jest zespół Downa i też łamanie stereotypów.
Tak.
Co obecnie Pani robi, żeby tę misję spełniać?
Tak jak już Pani powiedziała, z jednej strony prowadzę bloga, gdzie opowiadam o osobach z zespołem Downa, ale też daję rady rodzicom, bo mam taką wewnętrzną takie wewnętrzne przekonanie, że u nas w Polsce musimy złamać stereotypy odnośnie osób z zespołem Downa nie tylko w społeczeństwie, ale też wśród samych rodziców, ponieważ oni często nie wierzą we własne dzieci.
Mhm.
Jak się dziecko urodzi z zespołem Downa, to jest często bardzo trauma wśród tych rodziców, jest taki pewien okres żałoby, który muszą przejść i jestem przekonana, że tego by u nas nie było, gdyby też społeczeństwo inaczej podchodziło do osób z niepełnosprawnością intelektualną, więc to są takie wszystkie takie zazębiające się jakby trybiki.
Mhm. Mhm.
Co ja robię? No właśnie prowadzę bloga, jestem redaktorem naczelnym kwartalnika, który jest skierowany do osób z niepełnosprawnością intelektualną, ale w tym kwartalniku mogą pisać różne osoby, bo mogą pisać i osoby pełnosprawne, niepełnosprawne, starsi, młodsi.
Mhm.
To takie jakby taka integracja w jednym kwartalniku. <laughs> Byłam gościem w programie 7 metrów pod ziemią. Z Agatą występowałyśmy w TVN-ie, byłyśmy na okładce magazynu trójmiejskiego Together i tam jest też wywiad z nami, a to jest taki magazyn, który leży w wielu lokalach, no dzisiaj pozamykanych, ale wcześniej można było po prostu sobie wziąć taki magazyn i poczytać.
Mhm. Mhm.
Staram się być w przestrzeni publicznej, nie ukrywam tego, że mam dziecko z zespołem Downa, w zasadzie dziecko to już jest kobieta, bo już skończyła 18 lat, więc to już jest młoda kobieta.
Mhm.
Piszę też artykuły naukowe, Przy czym artykuły naukowe nie dotyczą może de facto samych osób niepełnosprawnych, jak one funkcjonują, tylko rodziny. Ja skupiłam się na kwestii rodzin z osobą z niepełnosprawnością intelektualną, rodzin z osobą niepełnosprawną, ponieważ jeżeli jest dziecko w rodzinie, które ma niepełnosprawność, no to tą niepełnosprawność jakby obejmuje cały taki krąg, rodzinę, sąsiadów, nie wiem, pedagogów, psychologów i tak dalej. I w tej chwili jest w wydawnictwie już drukowana, bo dzisiaj dostałam propozycję okładki, książka z wynikami badań o jakości życia rodzin z dorosłą osobą z niepełnosprawnością intelektualną, ponieważ takie rodziny są pozostawione same sobie.
Mhm. Mhm.
W sytuacji, kiedy dziecko z niepełnosprawnością intelektualną kończy edukację szkolną, no to jest taka czarna dziura w zasadzie.
Mhm.
Trudny, trudny okres dla wielu rodziców, bo nie wiadomo co dalej, gdzie to dziecko miałoby zaistnieć, czy w warsztacie terapii zajęciowej, czy w domu pomocy społecznej. Jak w warsztacie terapii zajęciowej, to też czy będzie miejsce na taką osobę, bo jest ilość konkretnych warsztatów terapii zajęciowej i nie zawsze będzie miejsce, trzeba się zapisywać z 5-letnim wyprzedzeniem i mieć nadzieję, że miejsce się zwolni, a zwolni się w zasadzie w trzech przypadkach: albo osoba podopieczna warsztatu terapii zajęciowej znajdzie pracę, albo się mocno rozchoruje, albo umrze.
Mhm. Mhm.
Czyli mamy opcji kilka, z czego jedna pozytywna, dwie negatywne.
No. No, tak. Mhm. Mhm. Tak jak Pani wspomniała, Agata skończyła 18 lat, czyli w tym roku 19, tak? Będzie miała?
2021, tak.
Jakby Pani się cofnęła myślami do momentu urodzin, to wyczytałam, że pierwszą reakcją, jak Pani dowiedziała się, że Agata jest niepełnosprawna, był płacz. Jakby Pani dzisiaj zareagowała? Gdyby dzisiaj miała narodzić się Agata, to jak Pani myśli z tym doświadczeniem, które Pani ma?
Z tym doświadczeniem, które mam.
Tak. Jakby Pani ją przyjęła, jakby właśnie zareagowała? Bo wcześniej z tego, co właśnie wyczytałam, Pani w ogóle nie wiedziała, co to jest zespół Downa, tak?
Tak, przy czym u mnie ten płacz, ten taki można nazwać okres żałoby był bardzo krótki, ale faktycznie był.
Tak.
Jakbym dzisiaj zareagowała? No myślę, że nie aż tak intensywnie jak wtedy, bo wiem, jaka jest siła i moc w osobach z zespołem Downa, jakie mają możliwości, w jaki sposób im pomagać, bo Wydaje mi się, że przez to, że mam podejście naukowe i też mam taką, no nie wiem, czy to można nazwać, umiejętność rozumienia, wchodzenia w rolę czy psa, kota, czy małego dziecka, to ja bardzo rozumiałam jakby potrzeby dzieci.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja rozumiem dzieci, ja się doskonale z nimi komunikuję.
Mhm. Mhm.
Co mój syn na przykład kiedyś na mnie, jak obserwował mnie, jak byłam z takim małym sześciolatkiem, to mówi: mama, ty będziesz fajną babcią. <laughs> Ja mówię, o.
Bardzo ładnie.
No i tak.
Syn Janek ma na imię. <laughs>
No i tą wiedzę jakby miała i mogła włożyć, pewnie tak samo bym wychowywała Agatę, jak wychowywałam tutaj, pewnie by się nic nie zmieniło. Natomiast no, miałabym tą większą świadomość możliwości, ale też pewnie szybciej zaczęłabym pewne rzeczy robić, bo wiedziałabym, co jest za te 20 lat na przykład, że nic nie ma, że jest tak trudniej, nie?
Mhm. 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 Czy może Pani przytoczyć trudne momenty? Kiedy było najtrudniej? Czy jak właśnie te początki, czy na przykład okres dorastania Agaty?
Mhm. U mnie taki bardzo trudny moment był nie wtedy, kiedy Agata się urodziła, bo ja to przyjęłam na zasadzie, no dzieci się rodzą, mają choroby różne, alergia, też się jeździ do szpitala, trzeba pomagać, więc to dla mnie było takie, że trzeba się było zaadoptować, poczytać i tak dalej.
Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast bardzo trudny moment był dla mnie w momencie, jeżeli jak w pewnym 18 lat temu, jak się jeździło na turnusy rehabilitacyjne, to człowiek się zapisywał na turnus i nie wiedział dokładnie, w którym momencie, w niektórych miejscach nie wiedział dokładnie, kiedy pojedzie, tylko dostawał na przykład na tydzień przed informację, że za tydzień tutaj otwieramy dla pani turnus rehabilitacyjny, jest miejsce, proszę przyjechać. I był taki moment, że ja byłam na 3 turnusach w zasadzie pod rząd. Ja przyjeżdżałam do domu, przepakowywałam torbę i jechałam na kolejny turnus.
Mhm.
Przepakowywałam torbę i jechałam na kolejny turnus. I ten trzeci turnus był dla mnie bardzo ciężki, bo tam bo po pierwsze ja żyłam przez dłuższy okres czasu tylko z rodzicami i z dziećmi niepełnosprawnymi. Ja zaczynałam mieć poczucie, że na świecie są tylko dzieci z niepełnosprawnością różną, to raz.
Mhm. Mhm. Mhm.
A dwa, na tym trzecim turnusie widziałam ciężkie bardzo przypadki, na przykład chłopca, który był pełnosprawny jeszcze rok wcześniej, jeździł na rowerze, chodził do szkoły i któregoś razu przejeżdżał na rowerze przez ulicę, wpadł pod samochód, poleciał w powietrze, walnął w krawężnik i on się zresetował do zera, ale kompletny reset do zera. I tak jak patrzyłam właśnie na tego chłopca, to tak sobie pomyślałam, no, że nie znamy, co nas czeka, że ta matka boryka się naprawdę z ciężkim losem.
Tak. Mhm.
I tak wróciłam sobie wtedy, Agata wtedy miała 4 lata i powiedziałam sobie, że ja już więcej nie pojadę na turnus rehabilitacyjny, ponieważ Agata już chodziła fizycznie, już była postawiona w pionie i ja stwierdziłam, że taki wypoczynek dla mnie to nie jest żaden wypoczynek, że ja swoje wakacje, które mam, mogę przeznaczyć w jakiś inny sposób na wyjazd z córką i cieszenia się z życia
Mhm.
i że więcej na turnus nie pojadę. I nie pojechałam.
Mhm.
No i to był taki, no to była dobra decyzja.
Okej. A czy ktoś Pani pomaga? Czy ma Pani przyjaciół, którzy pomagają? No, jak Pani sobie radzi? Oprócz tego, że wiem, że Pani doskonale sobie sama radzi, <laughs> ale też...
Znaczy w tej chwili jest pomoc, znaczy jeszcze może ten trudny moment, bo tu jeszcze mówiłam o tym trudnym momencie i teraz jest na pewno trudny moment też w okresie takiego dojrzewania, kiedy Agata staje przed takim murem, ścianą, bo ona fajnie funkcjonuje, ona bardzo dużo rozumie i ona widzi, co jest tam, a tutaj ma taką ścianę i ona jest tu. I teraz ona w tą ścianę już niejednokrotnie uderzyła, łomotem się odbiła i no i tam rozmawiałyśmy tam sobie, jak to wszystko wygląda. Więc no, wiem, że jest jej ciężko, bo ona musi uporać się z akceptacją wielu rzeczy, z akceptacją swojej kobiecości, niepełnosprawności, wyglądu, tego, że na przykład mówi tak, że ją nie wszyscy zrozumieją. No, wiele, wiele jest barier, że nie wszystko jest w stanie zrozumieć i ogarnąć to, co my tutaj ogarniamy. Coraz lepiej sobie z tym radzi, widzę, że sobie to układa w głowie, no ale to są ciężkie rzeczy dla niej, nie?
Mhm.
I dla mnie na właśnie ta perspektywa, co potem 3 lata w szkole, a co potem, bo wychodzi z systemu szkolnego i nie wiadomo co dalej.
Tak.
No, a teraz jakie to było to pytanie? A, kto mi pomaga?
Tak.
Mhm. No jak Agata była malutka, no to rodzina pomagała i to bez nich nie udałoby się wielu rzeczy. Nie napisałabym doktoratu na przykład, także pomagała rodzina.
Mhm.
A w tej chwili w zasadzie Agata jest samodzielna, tak?
Mhm.
Ona sama pojedzie do szkoły, ona jest sama w stanie zostać w domu, także tutaj jako takiej pomocy nie potrzebuję, więc mogę się dzielić swoim <laughs> doświadczeniem i wiedzą z innymi, którzy tej pomocy potrzebują.
Mhm. Super. A co Panią zachwyca w Agacie?
O Jezu, strasznie dużo rzeczy.
To proszę opowiadać i czego Pani się nauczyła od niej?
Tak, więc nauczyłam się na pewno, że czas ma różne wymiary. To tak trochę mówię do Agaty, bo na pewno ten film obejrzy, że czas ma różne wymiary i mój wymiar czasu i Agaty to są dwa <laughs> różne systemy. Agata. Ale co się nauczyłam? Nauczyłam się na przykład cieszyć z drobiazgów. Z takich, no, że jest wschód słońca, tak jak wczoraj stałyśmy i wychodziłyśmy razem we dwie o 7 z domu i akurat wschód słońca jest z jej strony pokoju i taki był, ona ma tak na różowo, różowo-biało pokój, takie granatowe pasy na ścianie.
Mhm.
No i taki były takie ciepłe kolory. No i mama, zobacz, jak jest pięknie. No i tak stałyśmy sobie i patrzyłyśmy, zamiast pędzić gdzieś tam, to stałyśmy i podziwiałyśmy to wszystko. Na pewno taka, no, czyli taka radość z życia, na pewno miłość do, znaczy ja miłość do drugiego człowieka to też mam w sobie, ale Agata ma taką naturalną, taką, czego już moim zdaniem wielu dorosłym osób brakuje na zasadzie takiej otwartości, potrzeby czy przytulenia się, ale to nie jest tak, jak jest w wielu przypadkach wielu osób z Zespołem Downa, że one się przytulają do wszystkich.
Mhm. Mhm.
Nie, nie, to jest takie, co my jako dorośli powinniśmy między sobą, czy przyjaciółki, czy przyjaciele, czy w małżeństwie, coś takiego, czego często brakuje.
Mhm.
Takiej celebracji chwil, że jeżeli na przykład są urodziny, no to zaplanujmy sobie wszystko, żeby tak to było tak naprawdę takie z hukiem i fajne, i rodzinne. Też kobiecości, powiem, się od niej nauczyłam, bo Agata jest taka naprawdę bardzo, bardzo kobieca. Dla niej stroje są istotne, ale pod kątem takiej właśnie podkreślenia, że jestem kobietą i że to jest fajne być kobietą i że tutaj sobie włosy zrobię i też takiej delikatności, bo ja taka nie jestem.
Mhm.
To z takich, co mi na teraz przyszło do głowy.
To pięknie, to piękne rzeczy i mam ostatnie pytanie. Gdybym była teraz w 6. miesiącu ciąży i przyszłabym do Pani z informacją, że no właśnie, jestem w ciąży, dowiedziałam się, że urodzę chłopca, syna z zespołem Downa, co by Pani mi powiedziała?
Mhm. Co bym powiedziała? No trudne pytanie, tak, bo śmiem twierdzić, że wiele osób, które by przyszło będąc w szóstym miesiącu ciąży po taką poradę, nie wysłuchałoby mnie do końca, bo <laughs> zauważyłam, że wszyscy rodzice przychodzą, może nie wszyscy, ale większość taki pewien etap i nie myślą, że kiedyś jakby zaakceptują to, więc powiedziałabym, na pewno bym przedstawiła Agatę, pokazałabym Agatę, pokazałabym, jakie są możliwości, powiedziałabym, żeby wierzyć we własne dziecko, zaufać własnemu dziecku, żeby nie szaleć tak z rehabilitacjami i z edukacją swojego dziecka, bo bardzo łatwo jest wpaść w taki wir, że muszę dać z siebie wszystko, jeszcze to, a jeszcze to, a tutaj zobacz, tutaj chwyt taki pęcetowy, a tutaj jeszcze puzzle ułożymy, a tutaj wierszyk powtórzymy, a tutaj coś, a tutaj coś. I to dziecko cały czas czegoś się uczy, a ono jak każde inne dziecko potrzebuje zabawy, luzu, nudy, radości, akceptacji. I według mnie, jeżeli dziecko jest akceptowane i kochane, to ono się dużo lepiej rozwija, dziecko z zespołem Downa, bo ono tego bardzo potrzebuje. No, ale to nie było lekkie pytanie, <laughs> tak jest, Nacka.
<laughs> Znienacka, wiem, ale bardzo dziękuję za odpowiedź, bo mnie satysfakcjonuje, szczerze powiem.
No. Okej, <laughs> dziękuję.
Kochani, moim gościem była pani Olga Komorowska. Następnym razem zaproszę do rozmowy też Agatę, która pokaże nam, jak pięknie gra na pianinie, też pokaże nam może, jak będzie chciała, jak będzie miała ochotę właśnie, że interesuje się modą i może nas czegoś po prostu nauczy.
Zdecydowanie. Kolory, kapelusze to jest jej po prostu szale, to jest jej właśnie taka kobiecość. Ona potrafi, tak dodam, w kapeluszu letnim pójść do szkoły w styczniu, ponieważ pasuje jej do stylizacji i to faktycznie pasuje. Jak ja bym ubrała się tak jak ona, że założyłabym płaszcz, szal i ona wtedy miała czapkę z daszkiem jeszcze jakoś tak obróconą, to ja przyznam szczerze, <clears throat> wyglądałabym co najmniej dziwnie, bo to tak do mnie by nie pasowało, a ona po prostu tak to ubiera, że to wygląda rewelacyjnie.
No i super, więc do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem z Agatą. Dziękuję wszystkim, którzy nas wysłuchali. Pani Olgo, bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję.
Cudownie się rozmawiało. Dziękuję.
I wszystkiego dobrego dla Państwa.
<laughs> Wszystkiego dobrego.